Cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Łukasz and welcome back to Yes Your Grace dwa Snowfall. Dokładnie, moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do króla Eryka i królowej Aurelii i do ich e, spraw na dworze. Mam nadzieję, że ten tydzień e, zakończę pomyślnie i będę wyczekiwał, co się wydarzy w następnych tygodniach. Moi drodzy, ostatni odcinek zakończyłem e, w tym miejscu, gdzie jesteśmy, czyli jemy kolację chyba z Lordem Marcelem. Podejrzewam, że będzie tutaj grubo się działo, także ja już nie przedłużam, e, zabieram się za granie. Jeżeli wam się gra podoba, zostawcie lajka i popatrzmy. No wpierdala jak nic. Głonobór, skurczybek, no. A więc mamy Solię, P T T, Macedonii, P T T, małą księżniczkę. Jacyś chłopcy?
Nama?
Tak, mamy syna. Ty, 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 chłopce?
Yanumaka.
O nie, to Tymo. Opiekujemy się nim pod nieobecność jego ojca. Świetnie. A ile lat ma twój syn? Mojemu idzie szesnasta wiosna.
Gana.
O, nadal maleńki, jeszcze nawet nie mówi. A, dobrze, dobrze, ma przed sobą cały świat. Uwielbiam małe pociechy. Czemu nie przyniesiesz tu tego diabełka? No, małe co?
Yuka?
Czemu go tak nazwałeś, jeśli mogę spytać? A co ja takiego powiedziałem? Nie miałem nic złego na myśli. Podajcie mi trochę, jeszcze jedną porcję mięsa. To ja mówiłem? A, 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 tak, tak, w temacie maluszków. Widzieliście już święte dzieciątko Atany? Sam właśnie byłem w drodze, by złożyć gratulacje, kiedy zajechaliśmy tutaj. Mój prezent z pewnością zaimponuje królowej Palomie. To taka fantazyjna złota kula do zabawy dla malucha. W końcu, gdy dorośnie, będzie rządził światem.
Ya.
Eee, to wino jest doskonałe. Czy to prezent do barona Kawki? No dobrze, a gdzie jest twój mąż? Za każdym razem, gdy odwiedzam jego twierdzę, każe na siebie czekać. Ten stary głupiec Edemyr, to za łobuz, <laughs> hehehe. Za dawnych czasów polowaliśmy w tych lasach i opijaliśmy nasze sukcesy w każdej tawernie na tym brzegu rzeki. Ohohoho, jakie to rzeczy się nie działy. Zatrzymam szczegóły dla siebie, jako że są tu dzieci. To jak? Gdzie jest Edemyr? Znów biesiaduje w karczmie? Jaki Edemyr? E, jest na polowaniu.
Pono.
Nie wróci jeszcze przez jakiś czas. Będziemy kłamać go, bo ten typiarz ewidentnie y, nie jest warty mojego zaufania. O tej godzinie? O, Edemyrze. No w końcu my się nazywamy Eryk, a nie Edemyr. Jakie mieliśmy przygody podczas naszych wypraw na polowania latany. <laughs> Aha, brzmi jak świetnie spędzony czas, mój drogi.
Ano.
To prawda, mój mąż kocha polować. On wydaje się, że jesteście żoną zaginionego lorda twojej twierdzy. Lepiej będzie zgadzać się i przytakiwać, królowa Aurelio. To sojusznik Atany i kto wie, co może zrobić, jeśli nabierze podejrzeń. To jest pyszne, milady. E, mogę ci mówić Lady Edemyr, prawda? E, nie wierzę, że to tylko pierwsze danie. Więcej wina.
Eee... Więcej wina! Czego sobie zażyczysz, lordzie Marcel? To tylko jedna noc, potem wyjadą, zachowaj spokój. No nie podoba mi się ten typiarz ewidentnie. On tyle tam wpierdalał tego żarcia, że podejrzewam, że mi się te skrzynki dla tego tam innego typiarza skończą i będę musiał jeszcze raz to robić. Chodzi mi o to, nie? Dobra, pierwsze co zrobię, to zatrudnię tych agentów. O, mamy pieska. dwadzieścia. Lęk separacyjny. Nie może być wysłany w pojedynce. How nice, how nice. Mamy pieska jako, jako zwiadowcę, nie? Zawód, pies. <laughs> dwadzieścia cztery, sześćdziesiąt, ale no za dużo nie chcę. Ona ma aż sześćdziesiąt. O Boże, święty. To ja ją chcę. To ja ją bardzo chcę. Ten ma osiemnaście, trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, czterdzieści, osiemdziesiąt, sześćdziesiąt. No to wezmę tego tu, no zapłać mu. A tego tutaj, czekajcie, tego zwolnimy Olega i weźmiemy Tom i Tom, nie? No dobra, okej, no to tych mam. Potrzebuję hajsu i potrzebuję tych resources troszkę więcej. Bo tam chyba było cztery? Dobra, to ja sobie zrobię dziesięć może, a resztę wydam na hajs, nie? E, dobra, cyk. Dobra, czterdzieści hajsu, pięćdziesiąt jeden, dziesięć zasobów. Dobra, myślę, że wystarczy. Dobra, tutaj nic nie mogę zrobić, bo nie mam tej maści. E, mogę sobie kupić jakieś żarcie, to chętnie to zrobię. dwa, jeden. E, <laughs> to to jest suszone racje żywnościowe, tak? Solidne buty. Dobra, nie będę tutaj na razie nic e, kupował. Kontynuuj. Mam dwa punkty, tak? E, muszę sobie jedno to odblokować. Dodaj pokruszony węgiel do swojego prowiantu, by wyleczyć zatrucie. Suszone racje żywnościowe wyleczą jedną ranę po zatruciu. Minus dziesięć szczęścia, tak? A tu e, maść wyleczy jedną ranę poparzenia. <clears throat> Okej, no dobra, no to może weźmiemy sobie to. Gminna kuźnia, co to jest? Cenę narzędzie na to, o, to by będzie fajne. Dobra, do tygodnia dziesiątego, moi drodzy. <clears throat> Coś mi się wydaje, że ten Lord Marcel sprawi nam bardzo dużo kłopotów, ale no cóż.
Iwawa.
Lord Marcel zdecydowanie nie ograniczał się zeszłej nocy.
Bye bye bye.
Jego apetyty nadwyrężyły zapasy, których potrzebujemy na stratę długu.
Wawe.
Na chwilę obecną nam zostały cztery skrzynie.
Inomo.
Skąd miałam wiedzieć, że jest sojusznikiem Atany?
Nima.
Nie możemy zaryzykować, że nas zdemaskuje.
Tokyo no ma.
Powinien wkrótce wyjeżdżać, prawda? Może po prostu powinnam kazać mu wyjechać.
Wanana.
E, do diaska, znów tu jest.
Nowy wpis. No kurde, no pożar mi jedną skrzynkę, którą tak kurde robiłem. Nie wiem, czy to jest e, sens, e, żeby dać mu... Albo dobra, na razie nie, na razie nie, na razie nie.
Imotunuma.
Na razie tego nie chcę dawać, odmów. E, najpierw się zajmę tymi moimi petentami. Dobra, nieważne.
Ona.
E, podejrzewam, że w tym tygodniu, co tydzień do końca tego chapteru Marcel będzie mi wyżerał jedną skrzynkę i chyba to jest oskryptowany skrypt, że po prostu nie przejdę tego questa. Wasza wysokość, mam rację, to był spisek, ale też miałyście rację, kluczem było jedzenie. Kucharka została wysłana przez naszych wrogów, by przeczerzyć szeregi, szeregi nasze. Niestety nie zdołaliśmy jej złapać. Ta żmija skontaktowała się ze swoimi wspólnikami. Jesteśmy atakowani. E, no dobra. Atak. O Jezus Maria, tak dużo? Naprawdę? E, Wesa ma siedemdziesiąt aż. O kurka wodna, no to ja się wyprztrykam z wszystkiego, nie? Tu będę miał bonus jeszcze. Cholera jasna, nie wiem, co ja mam zrobić. A jakbym zrobił tak, najpierw tego stana, to ona też będzie miała, nie? A jakbym dał trzy razy stana, no to, to mi to nie, nie, nie da rady, nie? A jak dwa razy tą, to też mi to nie da rady. I tak będzie ktoś pokrzywdzony, no to będę musiał zrobić tak, no cyk, potwierdź. No ten jest tutaj e, niezdolny, że tak powiem.
Tula.
Powinnam była się zorientować, że jest w tym drugie dno.
Gana.
Tylko upewnijcie się, że zapłaci za swoje zbrodnie. To byłby dla mnie zaszczyt. Była tuż pod moim nosem, a ja... Zawiedliśmy tych chłopców, chociaż tyle mogę zrobić. No dobra, dostaliśmy suszone racje żywnościowe. Coś tam dostaliśmy. Okej, dobra, to lecimy teraz tu. Eee, wasza wysokość, przynoszę wieści oraz przeprosiny. Dobre wieści to to, że miałyście rację. W jeziorze nie było żadnych upiorów. Przepraszam za moje wcześniejsze naleganie. Złe wieści to to, że jezioro opanowały pijawki. To one spowodowały te rany. Problem w większości jest już rozwiązany, ale chcieliśmy was poinformować.
Imama.
A no tak, to ma sens.
Nuna.
Dziękuję za informację.
Alatono.
Chociaż muszę powiedzieć, że prawie jestem rozczarowana, że miałam rację.
Tomaka.
Ten upiór był yy, intrygujący. Zgadza się, wasza wysokość. Rozczarowujący zwrot wydarzeń. Moim zdaniem to leniwe zakończenie tej historii. Dałaś mi coś, babo, czy nie? Tylko zmarnowałem surowce. No to był scam ewidentnie, nie? Dobra, Marcel, co ty chcesz ode mnie? Dobrego dnia, tak <laughs> dobrze nam się spało <laughs> o, to takiej uczcie. To było idealne miejsce, by się zatrzymać. Chłopcy i ja zaczęliśmy pakować się do wyjazdu, ale um, um, nie chciałbym wyjechać bez widzenia się z Edemyrem.
Ama.
Jak mówiłam, on na polowaniu.
Wanana.
<laughs> Edemyr poluje na y, jelenie i niedźwiedzie i tygrysy i lwy.
Funama.
Przyznaję, że wszystkie te bestie to dla mnie to samo. O, a, a kto? A, tak, tak, w istocie. W końcu to nie twój obowiązek, by zapewnić utrzymanie rodzinie. Po prostu przygotuj więcej.
Weź się w garść.
Amani ona.
<laughs> Prawdopodobnie lepiej będzie nie czekać. Nie chcecie tracić czasu w drodze, prawda? O, nam to nie przeszkadza. Moja armia jest wypoczęta i wydaje się miło spędzać czas. Możemy zajrzeć jeszcze kiedyś na noc, albo czemu by od razu tego nie zrobić? To nie problem, prawda? Cudne dziecię może poczekać jeszcze tydzień. Ten aniołek przecież nigdzie się nie wybiera. Poza tym wszyscy dobrze się bawimy, czyż nie? Jako sojusznicy musimy dbać o siebie nawzajem.
Ama.
Um, będę musiał jeszcze ciebie, typie, znosić. Um, no dobra.
Ana.
Tak, tak, jak miło. No muszę się na niego zgadzać wszystko. Dokładnie, ja przy okazji, czy Remer pozwolił ci zarządzać jego ludźmi? Czy to prawilne, by żona gościła mężczyzn, którzy przyjeżdżają spotkać się z lordem? To sprawia złe wrażenie. Mam cię na oku, milady. <laughs> Do zobaczenia na kolacji. Może jest tępy jak trzynoga gęś, ale jego ludzie wydają się wiedzieć, jak używać miecza.
Animo.
On przeje wszystkie nasze zapasy, ale nie mogę mu pozwolić zorientować się, kim jesteśmy.
Ana.
Musimy to przetrzymać. No tak, no raczej, no on naprawdę nie wie, czy mamy grać po prostu na zwłokę. Dobra, e, petenci.
Hana.
Generał Sojka, wasza wysokość, przynoszę niepokojące wieści.
Amana. Lanya.
Liczebność naszych wojsk maleje.
Ona.
Po ostatnich wydarzeniach nasi ludzie tracą wiarę. Jeśli chcemy utrzymać siłę w naszych szeregach, musimy podnieść morale albo wytrenować nowych żołnierzy.
Ona hiera.
Eee, na, dobra, okej. Nowe wojska, praca, mogę dać to. Eee, dwa razy stana, nie. Raz wesę mogę dać i raz młotek. Potwierdź. Dobra, ile? Plus trzydzieści dobrobytu, how nice.
Naka.
Upewnij się, że możemy na nich polegać.
Eh.
Tak, wasza wysokość.
Ahulanya.
Ci, co zostaną albo do nas dołączą, będą naszymi najlepszymi żołnierzami.
Amana.
Macie na to moje słowo. No dobra, jeszcze dwójka. Nie wiem, czy mi starczy agentów i itemów, ale bym musiał chyba sobie coś zakupić.
Wow.
Niebo ogarnęło boskie światło.
Dozoyo.
Świecąca kula przecięła gwiaździste niebo.
Boyo.
To było tak piękne, wasza wysokość.
Oh.
A potem kula ognia spadła na nasze pola, co wydawało się błogosławieństwem, a okazało się przekleństwem z piekła rodem.
Nebe wow. Doyao.
Ostatnie tegoroczne plony płoną. A ty przychodzisz tu <laughs> rozprawiać o światłach i plek. Czemu cię tam nie ma, aby wraz z nimi...
Imona.
Nie, no dobra, okej, minus
Lapona.
Awa.
dziesięć.
Zua.
Dobra, okej, nie będę tego już czytał.
Miao.
Dobra, dziesięć e, szczęścia straciłem, ale zobaczmy tą tutaj. Wasza wysokość, będę mówić krótko, bo boję się, że nie jesteśmy sami. Całe dnie żyję w stanie okropnego niepokoju, jakby coś mnie śledziło. Z każdą chwilą czuję, że jest coraz bliżej, a razem z tym zbliża się coś strasznego. No dobra, okej, śledzony, szpiegostwo, tak? Eee, dobra, mogę dwa razy stana dać i potwierdź, dobra.
Wiem, że to ten, ale mam dobrobyt trzydzieści.
Ula.
Dobrze robisz, prosząc o pomoc.
Numaka.
Trzeba słuchać własnej intuicji. Dziękuję, własna wysokość.
Isone.
Mówią, że to szaleństwo, ale ja wiem, że coś jest nie w porządku. No dobra, okej. A ptaszek co ma list?
Isamanama.
To o, Instytutu Sztuk Pisania, Śpiewania, Malowania, Recytowania, Przekraczania Granic. E, tak, gdy tutaj e, na offline, że tak powiem, poza ekranem wam tego nie pokazywałem, ale dałem tej Alenie te pięć sztuk złota na ten e, instytut i właśnie przyszedł list.
Wanana.
O, co to za bzdury? Zobaczmy, co jest w środku. I co, przyjęli ją czy nie? Z głęboką... Eee, o nie, odrzucona. Mamy nadzieję, że nie osłabi to twojego entuzjazmu i namawiamy cię do ponownego aplikowania przy najbliższej okazji. Nowa opłata musi być uiszczona za każde nowe zgłoszenie. Okej, dobra, czyli się nie dostała, odrzucona, Alena będzie zrozpaczona, gdy się o tym dowie.
Ina. U. Funama.
Cóż, zawsze możemy zaaplikować jeszcze raz.
Inama.
Lepiej z nią porozmawiam. No dobra, okej. No nie będę tam kłamał, ale musimy jej to po prostu powiedzieć. Do sali obrad musimy się udać. I no niestety nie wiem, jak jej mam to powiedzieć, ale no muszę jej to powiedzieć, że się po prostu typiara nie dostała. Dobra, ty nic nie chcesz, piesek też nic nie chce, bo myślałem, że będę go musiał co tydzień karmić tymi racjami żywnościowymi. Dobra, tutaj nie, tutaj też nie, tutaj nie. Dobra, ta babka.
Vaede.
Królowa Aurelio, czy mogę jakaś pomoc? E, mam wieści.
Unuma.
Przyszedł dziś list z instytutu.
Oma.
Alena, tak mi przykro.
Va.
O, wiedziałam!
Ina ude.
Powinnam zostać przy fiolkach, ziołach i eliksirach.
Ina ova.
Przykro mi, że was zawiodła wasza wysokość.
Ana.
O, ale to bzdury. Po prostu spróbujemy jeszcze raz.
Unama.
Ym, dobra, trzymaj. Czy powinniśmy zająć się twoim zgłoszeniem do szkoły bardów?
Namuna. Apona.
Czy powinniśmy znów spróbować wypełnić zgłoszenie?
Have.
Nie wiem, czy to ma sens.
Wanana.
Bzdury, zacznijmy jeszcze raz.
Ede.
Pierwsze pytanie.
Eve.
Czy umiesz czytać nuty?
Inaste.
Hmm, czytać umiem, ale nie, nigdy nie widziałem nut.
Kaelava.
Jak uważacie, że powinnam odpowiedzieć wasza wysokość?
Manmona.
Jeśli chcemy, byś dostała się do tej szkoły, musimy to wypełnić. Yy, powiedz im, że umiesz czytać nut.
Isamanama.
Że koncept jest ci znany. Jestem pewna, że będziesz w stanie zrozumieć wszystko na bieżąco.
Eve.
Drugie pytanie.
Ina ova.
Jakie masz doświadczenie w występach publicznych? Hmm, cóż, obawiam się, że prawie żadnego. Eee, powiedz, że dopiero zaczynasz swoją artystyczną podróż, że grałaś w lokalnym... Eee, dobra, będziemy zmyślać.
Kinama.
Czasami trzeba nieco nagiąć prawdę. Jeśli im powiesz, że masz doświadczenie, będziesz miał większe szanse, że cię przyjmą.
Akimona. Ede.
I ostatnie pytanie, czy masz rekomendację od kogoś z branży?
Inaste. Uva ede.
Jak mam mieć rekomendację? Przecież dopiero zaczynam.
Ova.
Ja po prostu lubię śpiewać. Powiedz, że Torlando to nasz przyjaciel, że chcesz iść za głosem serca. Dobra, będziemy kłamać.
Ano.
Powiedz, że pracowałaś z Torlando wspaniałym.
Nana.
W końcu wspomniał o tobie w swojej książce.
Naste.
A teraz czekamy na odpowiedź.
Fapav.
Mam nadzieję, że wypełniłam wszystko prawidłowo.
Da uva.
O, dziękuję wam za pomoc, wasza wysokość. Chyba nie zmrużę oka przez następne kilka dni.
Ina ede.
No dobra, okej, to jej trochę pomogliśmy. Coś jeszcze mam tutaj do zrobienia? Nie, dzieci coś ode mnie potrzebują, to się tam udam od razu.
Halo, dzień dobry, co chcecie, moje szkraby? Co się tym razem stało? Jaki masz biznes, e, Sedani, do mnie? O, klapa! Nie! Pogryzł wszystkie końskie szczotki oraz trzonki szpadli. To były narzędzia niezbędne dla mojej wielkiej misji zdobienia fortuny. Wiedziałem, że ten pies będzie mi przeszkadzał zajmować się prawdziwymi obowiązkami. Nie może tu zostać.
Uko.
Nie rozumiał, że robił coś złego. Psy się nudzą, jeśli się je zostawia same. E, czemu nie spędzisz więcej czasu? Przykro mi z twojej...
Amo shanu maka.
Przy... Wiem, że ciężko pracowałeś, by zdobyć narzędzia do swojego biznesu. Mam nadzieję, że uda ci się zdobyć nowe. Nie, ja go nie chciałam. Przepraszam, mamo, czy mogę na chwilę zostać sama? Czuję, że potrzebuję <laughs> pokrzyczeć.
Aniuna.
Ale tylko raz, Sedani. Nie chcesz obudzić dzieci. Będzie krzyczeć mi tutaj? Nie, myślałem, że będzie mi tu krzyczeć. Dobra, okej, czyli tej się nie podoba nasz pieseł, Klapa, którego przygarnęliśmy w poprzednim odcinku. A zobaczmy, co tutaj e, nasza córeczka czy Lord Marcel chce coś. Co chcesz? O, twierdza Edemyra jest doprawdy pięknym domem, czyż nie, milady?
Ona.
A tak, jest.
Nama.
Chciałem spytać, czy szkoda tylko, że jest tak zaniedbana. <laughs> A ja chciałem spytać, czy podasz dziś wieczorem swoje najlepsze wino? Podróż trwa tak długo, że zdążyłem zapomnieć, jak smakuje porządne wino. O, i upewnij się, że wieprzowina dziś wieczorem będzie krwista. Wczorajsza była nieco żylasta, jeśli mam być szczery. Jak to mówią, nie do końca żywa, nie powinna krwawić, jak się ją dźgnie.
Ko.
<laughs> Ale tak, oczywiście, upewnijmy się, że tak będzie.
Tonoma.
No dobra, no ty, ty mi zjesz wszystkie kurde te skrzynki do końca tego tygodnia. A Salia nic nie chce ode mnie. Dobra, tutaj nic nie mam. Dobra, idę do króla zdać mu raport, że ten Lord Marcel mnie tak denerwuje, że mam ochotę typa wywalić, ale no muszę być grzeczny, no nie mogę nic zrobić. Co tam, Eryczku mój kochany, co tam u ciebie? Żyjesz? Lord Marcel jest tu w odwiedzinach.
Oma.
Opowiadałem ci o Lordzie Marcelu?
Amula.
Zjawił się znikąd, teraz nadużywa naszej gościnności. Mam nadzieję, że wkrótce wyjedzie.
Afuvonana.
Wziął mnie za kogoś innego. Muszę teraz trzymać się jednej wersji historii, ale to robi się trudne.
Maga.
Muszę zrobić wszystko, by nie zorientował się, kim naprawdę jesteśmy. No dobra, okej. To już sobie tutaj zrobiłem. E, dobra, nie chciałem tutaj iść do sypialni dzieci. A co się teraz stało? Dobra, już myślałem, że coś e, zepsułem. Dobra, my musimy się udać tutaj do starych ruin. A czemu to nie jest odblokowane? Dobra, jeszcze raz to zrobię. To już czytałem. Nie wiem, czemu się to nie zapisało. Dobra, potwierdź. I teraz mam chyba wystarczająco dużo zasobów, żeby poeksplorować stare ruiny. Mam cztery, a mam siedem. Dobra, eksploruj. Co się dowiemy tutaj? Agenci ostrożnie zbliżali się do starych ruin. W końcu, jeśli Welek się nie myli, było to miejsce, gdzie widziano lwa. Ruiny stały ciche, w rześkim powietrzu, nagie gałęzie kołysały się łagodnie, ziemia twarda pod ich stopami. Znaleźliśmy bestię. Złota grzywa, kontrastująca z matową, wyblakłą trawą, oczy spokojne, niewzruszone.
Ku zaskoczeniu wszystkich lew nie stawił oporu. Wręcz przeciwnie, spokojnie do nich podszedł, niczym oswojony, jak domowy kot domagający się jedzenia. Lew nie wymagał przekonywania i agenci z łatwością załadowali go na wóz. Niedługo później wrócili do twierdzy. Dobra, przedmiot. Czy, czy ten lew to jest ten przedmiot? Nie, pożywny gulasz dostaliśmy. Dobra, czyli tutaj już wszystko zwiedziłem. To mogę sobie jeszcze chyba pozwiedzać. I to, a ile mam zasobów? Yy, sześć. Na razie nie będę tracił e, zasobów, bo nawet tylu zasobów nie mam. A tu widok na wodospad. sześć. No nie mam tylu zasobów. Eksploruj zamek. Dobra, do ogrodu muszę się udać jeszcze raz. To idziemy tutaj. Co teraz? Znowu, nie, myślałem, że Marcel chce. Może Asalia. Tak, Asalia coś chce od nas. Nie, to nie jest Asalia. Są wspaniałe, czyż nie? Wasza wysokość, dziękuję za wszelką pomoc. Gdy skończy się zima, wyruszę do Kaladur, by upewnić się, że te stworzenia będą mieć szansę na normalne życie.
Skana.
Poinformowano mnie, że Eryk spędził niezliczone godziny i zasoby, by je znaleźć. Oj, bardzo sporo tych zasobów e, wydałem.
Tofuna
Cieszę się, że udało się znaleźć jednego w dobrym zdrowiu. A ciekaw jestem, czy, yy, czy to pomoże mi teraz w odbudowaniu sojuszu z tą Wiją Lit, nie?
mama.
Skoro znaleźliśmy jego, yy, jej lwa, nie? Dobra, tutaj nic nie chcesz. E, Salia też nic nie chce. Dobra, no ja już chyba nie mam nic więcej do robienia, także myślę, że możemy już chyba zakończyć yy, ten tydzień, chyba, tak mi się przynajmniej wydaje. I zobaczymy, co nas czeka na kolacji z...
Anuna.
Z, z, aha, mam wieści, z których Alena... Aha, czyli ten, przyszedł chyba gołąb, nie? Czy nie? Już przyszedł go, gołąb? No przecież rozmawiałem z Aleną. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. No nie, no nie ma go. Yy, dobra, ona jest w salach, w sali obrad, nie? Mogę z nią jeszcze raz porozmawiać? Nie, no to nie jest Alena, to jest Olek. Alena była gdzieś tam. Dobra, ty nic nie chcesz ode mnie. No tu mamy Alenę, ale ona ewidentnie nie chce nic z nami rozmawiać.
Elama.
No nie, uważaj na siebie, no.
Ala. Over.
No dobra, no. Nie mogę, no. Kontynuuj. Później tego samego wieczoru. Nie wiem, czemu mi się ta gra e, zrobiła, ale znowu mamy kolację. Znowu wpierdala. Mniam, kolejna pyszna pasta. Moja armia przesyła wyrazy uznania dla kucharza. Chociaż to trochę mniej niż dostaliśmy ostatnim razem, prawda? Próbujecie coś tutaj przekazać, co? Wiem, kiedy nie jestem mile widziany. Hehe, żartuję, żartuję, naturalnie. Ohoho, mam dla was zabawną historię.
Nie uwierzycie, co mnie spotkało w zeszłym tygodniu. Tak więc zapłaciłem fortunę za kilka lwów z Kaladur. Pomyślałem sobie, żeby wypuścić ją w lasach i na nie polować. To dobry sport, wiecie? Dobry dla zdrowia w każdym razie. Ktoś polecił mi przemytnika, który byłby w stanie zdobyć zwierzęta. Od początku byłem sceptyczny, gdy usłyszałem, że to kobieta, ale nie posłuchałem instynktu. A ta straciła całą cholerną dostawę. Uwierzycie w to? Czyżby wijalyt? Fajna muzyka gra. Widziałyście kiedyś lewa? Bo oczywiście, że nie widziałyście. Potężne stworzenia, wielce dostojne, bardzo rzadkie. W każdym razie udało mi się w końcu wytropić tego błazna, nie handlarkę, i wrzuciłem ją do lochu. Chciałem wybadać co wie, ale wtedy nasza królowa zdecydowała się urodzić dziecko, więc to musi poczekać. Najpierw cuda, potem biznes. Czy on mówi o tej handlarce iłami? Jac? Istotnie, tak to brzmi, moja królowo. A jak już mówimy o drogiej królowej Palomie, ta to dopiero przeszła próby. O, biedna Paloma, latami przykuta do łóżka, w końcu wydobrzała, by dowiedzieć się, że jej mąż, król Talys, nie żyje. He, syn Iwo? Słyszałem, że był torturowany, eksperymentowano na nim. Niektórzy mówią, że został zjedzony żywcem. Chłopak może i miał pewne problemy, ale nadal był koronowanym księciem Atany. Paloma opłakuje go jak i my wszyscy. Dobra, żryj. <laughs> Ale zawsze najzimniej jest tuż przed nadejściem wiosny, czyż nie? Bóg miał Palomę pod swą opieką i za jej trudy podarował jej cud narodzin. Ale to dziecko jest dokładnie tym, czego Atana potrzebuje, by wzmocnić patriotyzm, odzyskać chwałę i znów stać się potęgą. Ale coś wam powiem. Z pewnością zjednoczy to ludzi. Dobra, skończ już gadać i się obżerać. Wspaniałe wieści to faktycznie wydaje się cudem. Czemu? Eee, dobra, przytakujemy mu. Eee, dobra. Sama będąc matką rozumiem, co czuję. Dziecko to zawsze pomyślna wiadomość, nawet jeśli... Dokładnie, całkowicie się zgadzam. Ale nie żryj mi wszystkich zapasów, typie. To chyba nie jest jedyne wino... O nie, jakie... No, no, ja mam go dość. Jeszcze zacznę myśleć, że nie jesteśmy tu mile widziani. Hehe, jeszcze jedna butelka albo dwie będą w sam raz. Niech płynie wino. To jest kurka wodna niedorzeczna. No co za typiarz. Niedorzeczne i niebezpieczne. Zachowajcie ostrożność, wasza wysokość. Możemy się jedynie modlić, żeby wyjechał rano. Druga skrzynka poszła się walić, no. Dobra, e, agenci. E, się wypstrykałem z wszystkich. Mogę psa zatrudnić.
Ale tą bym bardzo chciał. Zapłać. Ona ma tylko dwadzieścia, a jest bardzo produktywna. dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, trzydzieści, sześćdziesiąt. Ten ma sto, ten będzie miał osiemdziesiąt, a ta będzie miała sześćdziesiąt, bo nie mam jak ich uleczyć po prostu nawet. Kogoś muszę e, zatrudnić. Dobra, to wiecie co? To ja wezmę pieseła, a tego zwolnimy. Będę miał pieseła i Tom. Dobra, żeby trochę zaoszczędzić hajsu, nie? Dobra, i e, chyba myślę, że tak z e, zasobów nie będę chyba aż tak bardzo chyba potrzebował w tym tygodniu, ale weźmy sobie może te siedem zasobów, a resztę wydam na hajs. Po prostu na hajs, bo hajs mi się myślę, że przyda, nie? Dobra, trochę tego dobrobytu zgromadziłem, także lecimy tutaj. E, dobra, tych już mam. E, i teraz tak, będę potrzebował na pewno żarcie. E, kup, kup, kup. E, młotek aż jest za pięć. To jest zwierzę i potwór. Narzędzia pogoda aż za siedem. Ulepszona maść. How nice. Dobra, wezmę sobie tą maść jedną i mogę od razu sobie uleczyć e, tutaj moich tych, nie? E, tego mogę uleczyć, tego mogę uleczyć. E, mogę uleczyć Olega, to ja bardzo chętnie uleczę Olega. E, I tego mogę też uleczyć i tego nie. Ulepszenie wymaga, e, ulepszone e, racje żywnościowe, a mam coś takiego, ulepszona maść, suszone racje. E, dobra, nieważne. Więcej nic nie kupuję. Dobra, mam jeden punkt, mogę go wydać na coś. A co to było? Zbuduj ogólnodostępną kuźnię, gdzie wieśniacy mogą naprawiać narzędzia i sprzęt. Obniża cenę narzędzi na targowisku, zwiększa szanse na zadania walki, zwiększa trudność zadań walki. To by było całkiem spoko, a węgiel na problemy wyleczą, dobra, to nie jest ciekawe, a sieć szpiegu, szpie, szpiegów odblokowuje wykres plotek w oknie królestwa, minus jeden golda na tydzień i minus dwa szczęścia na tydzień. Hu, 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 hu. Nie, tego nie będę ruszał na razie. Yy, Do tygodnia numer jedenaście. Let's go. Tydzień jedenasty. Pewnie list przyleci. Tu mi się teraz zagrożenie. Wasza wysokość, jeśli Lord Marcel zostanie na kolejną noc, jego apetyty nadwyrężyły zapasy, których potrzebowaliśmy na spłatę długu. Na chwilę obecną zostały nam trzy skrzynie. No ja nie wytrzymam. Wasza wysokość, jeśli Lord Marcel zostanie na jeszcze jedną noc, nie starczy nam zapasów, żeby spłacić dług.
Namo Shanumaka.
Ale co się stanie, jak go zezłościmy? Wyraźnie widać, że jego szacunek w stosunku do żony przyjaciela wisi na włosku.
Bona.
Za późno by się wycofać, musimy grać dalej. A ci! Znów tu jest. Dobra, naszym Marcelkiem zajmiemy się już w kolejnym odcinku. No typ mnie po prostu zaczyna irytować. Miał spędzić u nas jedną noc, a już zostaje, kurde, drugi tydzień. I mi wyżera moje zapasy, które zebraliśmy dla kolejnego typiarza.
No, cholera jasna, no. No po prostu mam go dość, ale skoro gramy w jego grę, no to będziemy grać dalej, zobaczymy, jak się to wszystko skończy. Wiem jedno, moi drodzy, ten odcinek się kończy, mam nadzieję, że wam się podobało. Ja będę uciekał. Pa, pa.